Witajcie kochani, jesteśmy u Perysa na bazie. Dzisiaj mamy pieska do oczyszczenia. Następny piesek musi wejść, jeszcze może inny <laughs> będą. I będzie oczyszczony dzisiaj piesek Rico, hasło Jack. Zapraszamy.
Okay.
Cała widownia się cieszy tam. Cała baza huczy wypełniona po brzegi wszystkich zwierzęcych dusz.
Okay, wir sind,
Przychodzą chętnie, bo to są, się cieszą na każdego, kto przychodzi do ściągnięcia programu w towarzystwie.
okay, wir sind auf der Base. Peris hebt seine Hand hoch, damit es wieder ruhig wird.
Perys podniósł teraz rękę do góry, to znaczy się zapanowała od razu cisza.
Okay, jetzt kannst du gerade buchstabieren.
I Simone przekazuje wizerunek pieska Rico, R I C O.
R I C O.
Mhm.
Okay. <clears throat> Der Ekran ist orange.
Po, pokazał się ekran pomarańczowy, znaczy, że ma, ma programy piesek.
Okay. Er hat die äh, Pfötchen zu uns. Das Scan stellt sich gerade ein.
Ukazał się na stole kryształowym i leży na boku łapkami do Perysa.
So, jetzt fängt's an.
Skan wyjechał spod stołu i przejeżdża, zaczyna od noska.
Jetzt fängt's an an der Nase. <clears throat> Okay, jetzt stoppt's. Jetzt ist im Maulbereich, auf dem Zahnfleisch so eine gelbliche Energie.
Zatrzymał się skan. Na, e, na dziąsła jest żółta energia.
Die ist nicht aktiv.
Nie jest aktywna.
<clears throat> Peris nimmt sie weg, genau.
Perys ściągnął chusteczką.
Jetzt läuft's weiter, das Scan.
Skan ruszył dalej.
Jetzt sind wir in der Höhe vom, in Mitte vom Gehirn, da stoppt's nochmal.
Zatrzymał się skan na, na środku mózgu.
Und da ist jetzt so eine weißliche Energie am Gehirn.
Jest taka biaława energia.
Die ist nicht aktiv, die nimmt auch Peris weg.
Nie jest aktywna. Perys ściągnął chusteczką
Jetzt läuft's weiter.
i skan ruszył dalej.
Jetzt stoppt's grad wieder. Jetzt sind wir an der Ohren, also <clears throat> und da liegt eine grünliche Energie.
Zatrzymał się znowu skan na uszach. I zie- zielona energia.
Und die ist jetzt am Anschalten, also ist noch, ja.
I już za, zrobiła się aktywna, mówi Perys.
Und das hat halt auch wieder mit der Hörtätigkeit zu tun.
No i y, ma wpływ, y, zakłóca słuch y, ta energia.
Jetzt die, äh, die Helfer nehmen es weg.
I pomocnicy Perysa ściągnęli odkurzaczem tą energię. Pszt.
Okay. Es läuft weiter.
I ruszył skan dalej.
Jetzt kommen wir gerade zu den Vorderpfötchen.
Są na przednich łapkach.
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
I teraz na organach wewnętrznych.
Also das Herz ist frei, die Lunge ist frei, die Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Wątroba nie ma nic.
Ähm, auf dem Magen liegt eine grüne Energie,
Zielona energia na żołądku.
nicht aktiv.
Nie jest aktywna. Perys chusteczką ściągnął.
Peris nimmt sie weg. Die Gedärme sind frei, Nieren sind frei, die Blase ist frei, <clears throat> die ähm, Geschlechtsorgane sind frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. E, układ, no ten, ten nierozrodczy, tylko męski układ też nie ma nic.
Jetzt sieht man halt die Wirbelsäule,
Teraz na kręgosłupie nie ma nic.
die ist auch frei. Jetzt sieht man äh, die Hin-, also die Hinterläufe, da ist auch nichts.
Są na tylnych łapkach. Nie ma nic.
Und der Schweif ist auch frei.
I na, ogon, na ogonku też nie ma nic.
So, das Scan fährt wieder in den Kristalltisch rein.
Skan wjechał pod stół.
Der Hund sitzt gerade vor Peris.
Usiadł sobie piesek na stole.
Peris äh, gibt ihm Zeichen, dass er runterkommt.
Perys pokazuje, że ma zeskoczyć ze stołu. Zeskoczył.
Die Base ist jetzt komplett laut schon wieder.
I teraz znowuż jest radość na całej bazie, znowuż wrzask, radość.
Wir sind auf dem Weg zum Kristall.
I Perys prowadzi pieska do kryształu.
Jetzt hat er sich vor den Kristall hin eingerollt, also hingelegt.
Położył się przy krysztale, tak się zwinął kłębuszek.
Die Energie, wo er bekommt, sind verschiedene Orangetöne.
Piesek. Różne pomarańczowe odcienie energia wypłynęła z tego kryształu i owinęła pieska i przez niego przesiąka.
Okay, jetzt kommt gerade Tommy auf uns zu.
I Tommy już podchodzi, będzie za chwilę odprowadzał do portalu Rico.
Okay, die Energie hat aufgehört.
I energia cofnęła się do kryształu z powrotem.
Das Hundchen ist aufgestanden.
I piesek wstał teraz.
Ja, geht auf Peris zu, stellt sich auf die Hinterläufe und mit der Vorderbrust,
Podszedł do Perysa. I zrobił takiego, taką człowieczka zrobił, usiadł sobie
ja. Ja, und guckt ihn an.
przed Perysem.
<laughs>
Patrzy na niego, rozmawiają ze sobą.
Ja, Tommy kläfft jetzt gerade.
I Tommy zaszczekał, dał znać, że już czas jest powrotu, połączenie się z ciałem fizycznym.
Jetzt geht er wieder runter. Sie gehen zusammen Richtung Portal.
I piesek wszystkich obejrzał sobie na bazie, zadowolony. I Tommy odprowadza do portalu i zniknął, połączył się z ciałem fizycznym. Dziękujemy opiekunowi zwierzęcia, że dał go do oczyszczenia. Było trochę nieczynnych też y, tych, tych programów, także czasowo zrobione. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste.